Także witam was w kolejnym odcinku z oczywiście M F G, no i co? Dzisiaj będzie nawał prac polowych, ale zanim to się stanie, chciałbym zaprezentować nowe nabytki. Także tak, na początku wchodzimy sobie tu do stodoły. Dokupiłem cztery knurki tutaj do tej stodoły. Dokupiłem, żeby było więcej. Także to już zamykamy. I teraz tak, no zagłosowaliście w ankiecie, bo zrobiłem ankietę na społeczności, czy sprzedajemy Vistulę. Vistula automatycznie chyba pójdzie na sprzedaż, z tego co mnie ten nie myli. Chyba pójdzie na sprzedaż. No bo tak zagłosowaliście. No i jak widzicie, kupiłem drugą przyczepę, tamtą sprzedałem, chłop mi oddał pieniądze i równiutko, tak jak mi oddał, ta kosztowała. Więc za te pieniądze postanowiłem jechać, kupiłem, da się wszystko elegancko tego. Dobra, więc ja już biegnę na pole. Tutaj sobie przebiegniemy, ja już biegnę na pole, zobaczcie jaką ja mam w ogóle kondychę. I mam tu dwa ciągniki, ja tu robiłem. Mhm. Tu jeszcze. Dobra, najpierw sobie powapnujemy. Znaczy zawapnujemy to, bo tu mam y, nawał prac polowych, więc najpierw mam to przewap... Najpierw to z, pojedziemy wap, wapniarko, szybko to zrobimy sześćdziesiątką, potem potalerzuję trzydziestką. Czemu trzydziestką, a nie sześćdziesiątką? Ponieważ kurczaczki, no chciałem też tą trzydziestkę trochę pomęczyć, bo sześćdziesiątka bez problemu idzie, a trzydziestkę chciałem też trochę pomęczyć, żeby miała co robić jednak w tej gospodarce. No bo jak kupię większy traktor, to już trzydziestka to będzie taki traktor, taki bardziej, bym powiedział, nie taki do roboty w polu, tylko to będzie bardziej taki traktor, nie wiem, do obory, że będę w oborze nią tam świ-, świniom wodę woził, czy jedzenie przywoził, czy tam snopki tego, to, to wiadomo, nie? I pół i wyłączam. I teraz jazda, i teraz ogień. I tu. I ter, i zawap... Leci tam w ogóle? Jest tragicznie. No i ten, no i wpadnijcie na drugi kanał i zostawcie tutaj łapkę i subskrypcję i tam tak samo. Yy, no i tyle. No i tak to wygląda. Czemu dwa razy M F G? No jakoś tak wyszło, we wtorek było i dzisiaj w sobotę jest M F G, no bo nie chciałem już mieszać tej kolejki. No i w niedzielę będzie G W S, tak jak sta-, standardowo, yy, bym powiedział. Także kurczaki.
Dobra, i tu standardowo, więc nie chciałem już mieszać tej kolejki, dlatego puszczę dwa razy M F G. Tutaj też dużo prac polowych jest strasznie, tu jest nawał tych prac, bo y, trzeba to wszystko już poorać, już powinno być dawno posiane. Zaraz będzie zima praktycznie, a ja tu jeszcze nic nie zrobiłem. Więc także, no tak jak mówiłem, Vistula pewnie pójdzie na sprzedaż, no szkoda jej jest trochę, no ale no niestety, no. Tak wyszło, że niestety musi pójść, musi pójść na sprzedaż, no bo wy tak zadecydowaliście. No też nikt nie będzie oglądał. Kurde, reszta tego wapna, nie wiem, czy to wieźć do domu, czy tu czasami nie rozpierdzielić. Hmm. Dobra, rozpierdzielimy tu to wapno. Bo nie będę teraz jechał, chociaż... I pół, i rozwalamy to wapno. Dobra, idzie. Elegancko. No i już rozwalę to wapno tutaj. No bo nie będę tego do domu wiózł. Ile tu rozwalę, tyle rozwalę, nie? Ale dobra, no i Vistula pójdzie na sprzedaż, no też nikt nie będzie chyba oglądał przez całą tą serię jednego kombajnu. Nie wiem, kurde, jak ja mam jechać, żeby tam też za dużo nie leciało. Kurde, tu chwastów narosło w tych polach, no bo przecież jak, jak się wykosiło, wszystko zostało, te resztki żniwne, tak, to kurde, tu porosły chwasty, no. Po, porosło wszystko, zarosło i się skończyło. Kurde, jeszcze raz się przejedzie i będzie idealnie. No i zostawię sześćdziesiątkę z wapniarką, będę talerzował. No i tak to wygląda, tak wyglądają prace polowe na Boćkowie, także no, tu są małe pola, tu nie ma jakichś dużych pól. Ja pierdzielę. Ta wapniarka to też zanim ją się wyłączy, bo tu jest taki sznurek i tym sznurkiem trzeba pociągnąć bardzo mocno, żeby to wyłączyć. Ja tu mam bynajmniej, przynajmniej na sznurek zrobione. I muszę, tu mam podany taki sznurek i muszę szarpnąć mocno, żeby to się wyłączyło, bo no bo tu, tu się urwała taka dźwigienka i, i tu było pewnie tak dorobione, bo tak mówił poprzedni właściciel. No ale jakoś jak się szarpnie z całej siły, to powinno pójść, nie? Zależy zresztą. Dobra, koniec. Dobra, ile rozsypałem, tyle rozsypałem tego wapna. Teraz lecę już na pole, znaczy na pole do domu, odstawię ją z wapniarką i przyjdę po trzydzieści.
No. A ja w ogóle widzę, ostatnio wchodzę do tej obory i tam stoi W S K. Ja w ogóle zapomniałem, że ja motor mam, że mam W S K. Tak w ogóle jakoś mi z głowy wyleciało, że ja mam ją w posiadaniu. Więc naprawdę, to naprawdę, jak ja od kiedy mam tego Poloneza, to ja tej W S K w ogóle nie użyłem, także no kiedyś weźmiemy ją, odpalimy z tego garażu, wyciągniemy i przejedziemy się trochę. Ale nie teraz, bo mam teraz nawał prac. Więc muszę teraz szybko jechać tu. Tu to już nic nie będę woził, tylko tu już będę od razu y, orkę robił. I tak, na wiosnę, nie no, wszystko zaoram. Tylko na wiosnę zostawię sobie do siewu ze dwa pola. A tak to resztę wsieję. Kurde, pojedziemy już tyłem, nie chce mi się tej bramy otwierać. Od kiedy, kurde, ta obora stoi, to sobie tak tyłem przejeżdżam, bo o kurczaki, zaraz tą sześćdziesiątkę końcuję. No i ogólnie te maszyny zielonkowe będę sprzedawał, łąkę zaoram na wiosnę. Będę sprzedawał maszyny zielonkowe. Kurde, gdzie ja się zrespiło? Gdzie mnie zrespiło? Kurczaki. Dobra, i teraz... Dobra, i jestem magicznym sposobem w trzydziestce. trzydziestka oczywiście na chodzie, jakby nie było. I rura. I podnosimy i teraz w drugą stronę. I opuszczamy i ognia. I rura tą trzydziestką. Oj. W sumie ona też w ogóle nie czuje jakby tego, tego obciążenia. Ja nie widzę, żeby ona się pomęczyła. Znaczy pod górę trochę jak się jedzie w następną stronę, to będziecie widzieć, że ona trochę wolniej pójdzie. Ale tu to idzie tak szybko. Idealna talerzówka pod trzydziestkę. Tu pod, tak pod trzydziestkę to jest idealna talerzóweczka. No i skończymy talerzować, to będzie tyle z odcinka. I rura. I teraz kurczaki. O, dobra. Co ja tu zrobię? Dobra. I rura. I tak się talerzuje, widzę, na polskiej wsi. Ciapeczek idzie. O, i zobaczycie teraz. Zobaczycie teraz, jak będę jechał pod górę. Nie wiem, czy to coś słabnie, czy nie. Ale wcześniej zauważyłem, że słabła. A może nie. Może to tak sześćdziesiątka miała, ale... Ale dobra, może sobie coś ubzdurałem i tak gadam teraz. Dobra, rura teraz, kurde, w ogień. Łogień, łogień, łogień. I do końca i tyle. No nieraz to się nie patrzy w ogóle do tyłu, tylko się opuszcza i ogień, bo to, to musi szybko iść talerz, talerzowanie to. No i taka uprawa, bym powiedział, nowoczesna, jak, jak na, jak na kogoś, kto ma sześćdziesiątkę i trzydziestkę.
Gdzie to są lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, to kurde, mam nawet nowoczesne to gospodarstwo. No i kurde, tą Wistulę teraz wiem, że tu na, na wsi są dwa kombajny do obejrzenia, ale to już będę się bardziej rozglądał, jak sprzedam kombajn. Na razie go jeszcze nie pognałem, więc no na razie to tam nie wiadomo, ale o, widzicie? Jest taki moment, gdzie ona słabnie, ale już idzie teraz dobrze. I tak wygląda, i tak wygląda talerzowanie. No i tyle wam powiem na to, no bo, no bo ja tu nie mam co za bardzo dodawać. No i takie talerzowanko tutaj, kurde. Ciapkiem to by się porobiło jeszcze. Ale wiecie, ciapek to też nie na całe życie, nie? W sensie o to chodzi, że na tej gospodarce przydałoby się, kurczaczki, coś takiego, taka maszyna, taka, no traktor, jeśli chodzi o traktor, to większy już bym leciał pod większy traktor, trochę tych pól mam, ale to też nie jest za dużo, na spokojnie bym to jeszcze trzydziestką obrobił, ale no po prostu chcę to rozwijać, to nie jest tak, że będę stał z polami w miejscu, ja ich dokupuję pola, tylko nieraz jest tak, że ktoś mówi, a sprzedam, a za pięć minut, a za dziesięć dni jest, a jednak nie sprzedam, bo to prze, przepiszę tu i, i tego, i nie sprzedam. O. I dopiero teraz wchodzi na obroty i dopiero teraz, kurde, talerzujemy oporowo. Także no. Więc dlatego tak średnio bym powiedział, widzowie, jeśli chodzi o to, więc nagrywam wam ten odcinek, żebyście mieli kurczaki, żeby już w sobotę rano nie nagrywać, nie kombinować, tylko od razu usiąść w sobotę rano i wrzucać ten odcinek bez żadnych tych... Kurde, za, pój za wcześnie ją podniosłem, kurczaki. No ale jak się w biegu lata, to tak właśnie jest. No ja, ja nie